Witam wszystkich amatorów matematyki. W jednym z filmów, w których poszukuję wzoru ogólnego dla wyrażenia a plus b do potęgi n tej, a zatytułowanym Dwumian Newtona problem pokonał, do wzoru ogólnego wprowadzam rachunek z kombinatoryki. Bez żadnego dowodu. I to mi nie dawało spokoju, że to nie jest właściwe, skoro wyprowadzam wzór ogólny, wszystkie elementy udowadniam, a ten jeden biorę a priori. Na szczęście zachorowałem i miałem trochę czasu. Dzięki temu przemyślałem, w jaki sposób udowodnić ten wzór zastosowany w filmie. A oto ostatnie kartki ze wspomnianego filmu, gdzie mamy wzór ogólny na a plus b do potęgi n tej. I tutaj w tym wzorze znajduje się symbol Newtona, który w rozwinięciu wygląda tak jak u góry, czyli n silnia przez n minus k silnia k silnia. Jest to wzór z kombinatoryki, który nam mówi, ile jest wszystkich kombinacji k elementowych ze zbioru n elementowego. Podczas tej choroby gorączka nie mąciła mojego umysłu i miałem sporo czasu, by sobie pewne rzeczy na temat kombinatoryki rozrysowywać, zastanawiać się. Jakieś wzory zacząłem tutaj robić, jakieś takie o, drzewka, ale wciąż to była sytuacja niesatysfakcjonująca. Nie dochodziłem do rezultatu, który chciałem pokazać w sposób prosty. Aż przyszedł moment oświecenia. Zanim przejdę do prezentacji, to życzę wszystkim oglądającym zdrowia. A to jest takie paskudne lekarstwo, bo muszę wyzdrowieć.
A oto nietypowe wyjaśnienie wzoru z kombinatoryki. Będzie ono na jajkach. I załóżmy, że hodujemy kury. I mamy dziesięć jajek od dziesięciu różnych kur. Oznaczone są one literami A, B, C i tak dalej, aż do J po kolei i znaczą imiona moich kur. A albinoska, B bura, C czubata i tak dalej. Więc jeżeli badam zdrowie moich kur poprzez badania jajek, nie jest to obojętne, które jajko biorę, więc muszę wiedzieć, od której kury pochodzi. Mamy zbiór n-elementowy, w tym przypadku dziesięcioelementowy, i mamy tutaj specjalistyczne narzędzie do badania jaj. Naszym zadaniem jest policzyć wszystkie kombinacje jednoelementowe na zbiorze dziesięcioelementowym. I zobaczmy, że do tego naczynia mogę włożyć jajka na dziesięć sposobów. To chyba jest proste i nie wymaga jakiegoś wytłumaczenia. I teraz to odnotujmy. Mamy kombinacje jednoelementowe na zbiorze dziesięcioelementowym. To liczba kombinacji jest dziesięć przez jeden, czyli dziesięć. A teraz podnosimy stopień komplikacji i bierzemy teraz kombinacje dwuelementowe. W pierwszym naczyniu mogłem wziąć jedno z dziesięciu jajek. A weźmy na przykład to A. W tym momencie do drugiego naczynia mogę wziąć jedno z dziewięciu jajek, czyli mam dziewięć teraz możliwości. Dla każdego tutaj jajka włożonego do pierwszego naczynia mam dziewięć możliwości w drugim naczyniu. Czyli jakbyśmy policzyli wszystkie nasze możliwości, to będzie dziesięć razy dziewięć. Ok, ale załóżmy, że mamy jajko A oraz jajko B. O.
W pewnym momencie będzie jajko B i jajko A. Dla mnie, jako hodowcy kur, nie jest to ważne, czy ja mam tutaj do badania jajka w ten sposób, że jest B A, czy też A B. I można byłoby powiedzieć w ten sposób, że liczba kombinacji jest o połowę mniejsza niż osiem razy dziewięć, ponieważ trzeba wykluczyć o taką właśnie symetrię. I zapiszmy to ponownie. Tym razem będą to kombinacje dwuelementowe na zbiorze dziesięcioelementowym i liczba kombinacji wyniesie dwa razy dziewięć przez dwa. No a teraz idźmy dalej. Mamy dwa jajka. Wprowadzamy jajko trzecie. A, B, C. Jeżeli mamy A, B, C, to dla hodowcy jest to samo co układ A, C, B lub C, A, B. Dalej są to trzy jajka od tych samych trzech kur. Ok. I znowu jeszcze zróbmy tą zamiankę, że mamy B, A i te trzecie jajko może się znaleźć tutaj. Wtedy jest B, A, C lub tutaj B, C, A lub na początku C, B, A. I o, C, B, A wyszło. E, no i teraz widzimy po prostu, że mamy sześć różnych możliwości, czyli przedtem były, które są tożsame. Przedtem były dwie, a teraz dwa razy trzy. Dla kombinacji trzyelementowych na zbiorze dziesięcioelementowym cały czas działamy. Mamy dla pierwszego naczynia dziesięć możliwości, dla drugiego dziewięć, a dla trzeciego osiem. A zatem wszystkich możliwości będzie dziesięć razy dziewięć razy osiem. Cały czas widzimy, że się przy kolejnych naczyniach o jedno zmniejsza jajko tutaj, więc jest tych możliwości o jedno mniej. I zapiszmy, że Trójelementowych kombinacji dla zbioru dziesięcioelementowego mamy dziesięć razy dziewięć razy osiem podzielone przez dwa razy trzy. O, i tutaj już widzimy, jak będzie dalej dla następnych, bo łatwo przewidzieć, że jeżeli będziemy mieli K cztery, to wtedy będzie dziesięć razy dziewięć razy osiem razy siedem oraz dwa razy trzy razy cztery. Czyli góra maleje o jeden, dół wzrasta o jeden. A teraz, teraz wyprowadźmy wzór ogólny. Mamy n-elementowy zbiór i k-elementowe kombinacje. Więc liczba kombinacji na zbiorze n-elementowym, kiedy k jest równe jeden, to mamy jeden. Kiedy k jest równe dwa, to tutaj mamy n minus jeden razy dwa. K jest równe trzy, tu mamy trzy, a tutaj mamy n minus dwa. Tu mamy cztery, to na górze n minus trzy. Czyli zauważmy, że tutaj jest o jedno mniej niż tutaj, tak? A zatem, jeżeli dojedziemy tutaj do K, to tu u góry dojedziemy do n minus k plus jeden. O. Na dole można to zastąpić symbolem K silnia. I te mm, nasze równanie, ten ułamek <clears throat> został na nowo na drugiej stronie napisany. Zmniejszyłem dla czytelności liczbę czynników. No i zobaczmy, jeżeli ułamek rozszerzymy zarówno licznik, jak i mianownik o tę samą wartość, ułamek pozostanie bez zmian. Wartość tego ułamka będzie bez zmian.
Więc w mianowniku wpiszmy n minus k razy n minus k minus jeden, n minus k minus dwa, aż do jedynki. I tę samą wartość wprowadźmy u góry, czyli n minus k, n minus k minus jeden, aż do jedynki. I zobaczmy, tutaj mamy czynniki, które wzrastają o jeden aż do n, czyli mamy n silnie u góry, a na dole mamy n minus k silnie. A zatem liczba kombinacji to jest n silnia przez k silnia n minus k silnia, co należało udowodnić.
I pozostaje nam jedynie ostatni dowód dla tych niedowiarków, którzy mówią, no bez jaj, nie można na jajach nauczyć kombinatoryki. A oto dowód. To były rzeczywiście jaja. Zapraszam do kolejnego filmu. Na dzisiaj tyle. I do zobaczenia.